O tej niebezpiecznej i tajnej misji, jakiej podjęli się polscy policyjni saperzy na Ukrainie, ze zrozumiałych powodów nie było żadnych informacji. Dziś uhonorowano ich w obecności prezydenta Rzeczypospolitej. Więcej o tym wydarzeniu już za chwilę. Paulina Drażba, witam Państwa i zapraszam na informacje Polonii dwadzieścia cztery. Oto co dziś w programie. Koreańskie samoloty i armatohaubice dla polskiej armii.
Polscy lotnicy już szkolą się w Korei z wykorzystywania tych samolotów, ale także zestaw rakietowy Chunmoo.
Polacy i Amerykanie na poligonie w Drawsku Pomorskim.
Polska armia zna mnóstwo technik i ma bardzo dobre doświadczenie taktyczne.
Z numerem pierwszym na liście trafił do Katynia.
Będzie bardzo dużo bibelotów takich związanych z jego służbą, z jego działalnością, także fotografie rodzinne, pamiątki rodzinne.
Kiedy świat spodziewał się, że Kijów padnie w trzy dni, a cała Ukraina w tydzień, my w Polsce wiedzieliśmy, że tak się nie stanie. Nasz polonijny serwis rozpoczynamy od wygłoszonego dziś wieczorem orędzia prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy w przededniu rocznicy rosyjskiej agresji na Ukrainę i po historycznej wizycie Joe Bidena w Polsce. Odniósł się w nim między innymi do chwil poprzedzających napaść na naszego wschodniego sąsiada.
Szanowni Państwo, dokładnie rok temu, dwudziestego trzeciego lutego, zaledwie kilka godzin przed rosyjską agresją, byłem w Kijowie, by wspierać Ukrainę. Rozmawiałem z prezydentem Wołodymirem Zełenskim. Żegnając się, ujrzałem w jego oczach wielką determinację i odwagę. Powiedział mi wówczas: możemy się już nigdy nie zobaczyć. Nikt tu się nie podda. Będziemy walczyć do samego końca. Odpowiedziałem: Wołodymyr, zobaczymy się jeszcze wiele razy. Na Polskę zawsze możecie liczyć. Zostańcie z Bogiem.
To kolejny etap wzmocnienia zdolności obronnych Polski. Dziś na poligonie w Toruniu nasi żołnierze testowali armatohaubice K dziewięć. Sprzęt dotarł z Korei Południowej i trafił na wyposażenie jednostek stacjonujących na wschodniej flance NATO. O tym Dariusz Begiej.
Dostawy broni to efekt kontraktów, które Polska podpisała ze stroną koreańską w lipcu zeszłego roku. Jeszcze w tym roku na wyposażenie polskiej armii trafią też koreańskie samoloty F A pięćdziesiąt.
Polscy lotnicy już szkolą się w Korei z wykorzystywania tych samolotów, ale także zestaw rakietowy Chunmoo, pierwszy dywizjon Chunmoo trafi na wyposażenie Wojska Polskiego.
O wzmacnianiu wschodniej flanki NATO, ale też dalszym wsparciu Ukrainy w obronie przed rosyjską agresją rozmawiał w Kopenhadze z szefową duńskiego rządu premier Mateusz Morawiecki.
This is the only way to
Jest to jedyny sposób na stworzenie wokół nas długoterminowej stabilności i pokoju, który jest podstawą rozwoju w każdych okolicznościach.
Do zwiększenia wsparcia dla Ukrainy wzywał też podczas szczytu bukaresztańskiej dziewiątki w Warszawie sekretarz generalny sojuszu Jens Stoltenberg.
Jeśli prezydent Putin i Rosja przestaną walczyć, to wojna się skończy, będziemy mieć pokój. Jeśli prezydent Zełenski i Ukraina przestaną walczyć, wtedy Ukraina przestanie istnieć jako suwerenny naród.
Stoltenberg zapowiedział też dalsze zabiegi o turecką zgodę na rozszerzenie NATO. Dariusz Begiej, Polonia dwadzieścia cztery.
Do tematu wrócimy w rozmowie Polonii dwadzieścia cztery na koniec naszego programu, a gościem będzie Piotr Wawrzyk, wiceminister spraw zagranicznych. Coraz bliżej dziesiątego pakietu unijnych sankcji na Rosję. Nadal jednak brak w tej sprawie unijnego porozumienia, a w tle coraz mocniejsza współpraca gospodarcza Moskwy i Pekinu.
Kolejne restrykcje, o których dyskutują unijni dyplomaci, mają objąć między innymi cztery rosyjskie banki oraz import kauczuku, który zapewnia Kremlowi około dwóch miliardów euro rocznego dochodu.
Pakiet sankcji zostanie zatwierdzony w drodze procedury pisemnej przed dwudziestym czwartym lutego. Przeszkody, które wciąż pozostają, zostaną przezwyciężone.
Jedną z nich był węgierski opór przeciwko wciągnięciu na listę sankcyjną kilku oligarchów, z którego Budapeszt miał się już wycofać. Szacowana wartość nowego pakietu to jedenaście miliardów euro.
Po wprowadzeniu dziewięciu pakietów sankcji rosyjska gospodarka kurczy się. Aby utrzymać silną presję, proponujemy nowe zakazy handlowe.
Koło ratunkowe rzuciły Rosji Chiny, które kupują znacznie więcej rosyjskiej ropy, węgla i gazu ziemnego niż przed rozpoczęciem inwazji na Ukrainę. Pekin zastąpił też dotychczasowych dostawców elektroniki.
Chiny i Rosja utrzymują normalną współpracę i wymianę w dwustronnej dziedzinie gospodarczej i handlowej, a tendencja rozwojowa jest dobra.
Międzynarodowy Fundusz Walutowy ocenia, że mimo sankcji i dzięki Chinom w tym roku rosyjska gospodarka może zanotować wzrost.
Ich zadaniem było rozminowywanie terenów, z których wycofali się Rosjanie. dziewięćdziesięciu ośmiu polskich policjantów od pięciu miesięcy wykonywało szalenie niebezpieczne zadania na Ukrainie, a ich misja była ściśle tajna. O jej szczegółach dowiadujemy się dopiero teraz, gdy bezpiecznie wrócili do Polski.
Polscy policjanci w okolicach Kijowa rozminowywali rosyjskie ładunki. Przez niemal pół roku rozbroili ich ponad dwa tysiące.
Trzeba mieć naprawdę wyostrzone zmysły na najwyższym poziomie w każdym momencie, bo, bo jeden krok nie taki po prostu jest ostatnim krokiem. A tu chodziło o to, żeby dziewięćdziesiąt osiem osób, które pojechały, żeby te dziewięćdziesiąt osiem osób szczęśliwie wróciło do Polski.
Dziś są już w kraju. Za udział w tej niezwykle niebezpiecznej misji funkcjonariuszom podziękował prezydent.
To był piękny gest ze strony Rzeczypospolitej Polskiej wykonany waszymi rękami, waszym bohaterstwem, waszym oddaniem służbie drugiemu człowiekowi.
Podczas działań policjanci przeżyli ponad sto trzydzieści rosyjskich nalotów.
Wykazaliście niezłomny charakter, niezwykłe męstwo i niezwykły profesjonalizm. Jesteśmy z was naprawdę bardzo dumni.
Udział w tej tajnej misji mieli odwagę wziąć tylko Polacy i tylko oni odpowiedzieli na apel o pomoc Ukraińców.
A teraz przenosimy się do Drawska Pomorskiego, gdzie znajduje się jeden z największych poligonów w Europie. To między innymi tam stacjonują amerykańscy żołnierze w ramach współpracy Traktatu Północnoatlantyckiego. O jego znaczeniu wspominał Joe Biden podczas wizyty w Polsce. Mateusz Strama.
W kraju stacjonuje dziesięć tysięcy amerykańskich żołnierzy, z czego ponad trzy tysiące w Drawsku Pomorskim. Tam swoje umiejętności poszerzają również żołnierze innych narodowości.
Współpraca jest bardzo dobra i tak naprawdę nie mamy się my jako żołnierze polscy czego wstydzić. Nie tylko my od nich się uczymy, ale również oni od nas.
Polska armia zna mnóstwo technik i ma bardzo dobre doświadczenie taktyczne. To, co planują i jak faktycznie je realizują, jest bardzo profesjonalne i bardzo łatwe we współpracy.
Wszystko w ramach ćwiczeń Sojuszu NATO, który jest fundamentem obrony nie tylko dla Polaków. O sile klauzuli wzajemnej pomocy, czyli o artykule piątym NATO, wspomniał prezydent Stanów Zjednoczonych.
Wie o tym każdy członek NATO, wie o tym także Rosja. Atak na jednego jest atakiem na wszystkich.
Stąd tak ważna jest współpraca, którą od lat widać między innymi na polskich poligonach. Mateusz Strama, Polonia dwadzieścia cztery.
Oglądają Państwo Polonię dwadzieścia cztery. Przed nami jeszcze wiele tematów, między innymi plenerowa wystawa Kopernika w Warszawie.
Ten bardzo znany na świecie uczony był Polakiem, był polskim patriotą, walczył w obronie, w obronie Rzeczpospolitej, wtedy jeszcze można powiedzieć w obronie Królestwa Polskiego.
Solidarni z Ukrainą. Koncert w przededniu rocznicy agresji.
To pokazuje całemu światu, że nie jesteśmy sami, że mamy wsparcie. Dziękuję narodowi polskiemu za tę nieprawdopodobną pomoc.
Smutek, lęk i brak nadziei na przyszłość. To cierpienie, jakie zadaje choremu człowiekowi depresja. To przewlekła choroba, która wymaga leczenia psychiatrycznego, czego wiele osób wciąż nie rozumie. Dlatego przypominamy o tym w Światowym Dniu Walki z Depresją. Marta Szaniawska.
Odbiera radość, utrudnia normalne funkcjonowanie. Kornelia od trzydziestu lat zmaga się z depresją.
Rano się czuję zmęczona, nie chce mi się robić, opad nastroju mam przede wszystkim, nic mnie nie cieszy.
Na depresję cierpi ponad trzysta pięćdziesiąt milionów osób na całym świecie, w tym ponad milion Polaków. Dotyka częściej kobiet niż mężczyzn, jest chorobą podstępną, ma różne oblicza.
Osoba, która cierpi z powodu depresji, staje się nerwowa, bardzo łatwo ją wyprowadzić z równowagi. No ważne są też te biologiczne objawy, czyli problemy ze snem, problem z zasypianiem. To wszystko są takie sygnały, na które warto zwracać uwagę.
Walka z depresją w pojedynkę jest skazana na porażkę, wsparcie jest tu konieczne.
Depresja to jest najgorsze, to jest niemoc, to jest ciemność, to jest, to organizm tego naprawdę nie, nie, nie znosi. On potrzebuje, organizm, pomocy w postaci właśnie y, psychologów, psychiatrów.
Nieleczona prowadzi nawet do prób samobójczych.
Sam konsultowałem takie pacjentki, nie, ma, nie miały pieniędzy na czynsz, na opłaty i zaczęły targać się na swoje życie.
Depresję trzeba leczyć, inaczej z nią nie wygramy. Marta Szaniawska, Polonia dwadzieścia cztery.
Bez wahania udali się tam, gdzie byli najbardziej potrzebni. Organizacje kościelne od początku rosyjskiego terroru wspierają potrzebujących na Ukrainie, ale także tych, którzy swój azyl znaleźli w Polsce. Dziś w Warszawie podsumowano pomoc Kościoła na rzecz Ukrainy.
osiem i pół miliona uchodźców z Ukrainy przez blisko rok przekroczyło granicę. Musieli błyskawicznie uciekać, bo ich kraj pogrążyła wojna.
Utworzyliśmy dwanaście namiotów nadziei na samej granicy i tam całą dobę udzielaliśmy pomocy, zarówno socjalnej, żywnościowej, ale przede wszystkim informacyjnej.
To pokazało niezwykłą determinację Polaków, by pomagać tam, gdzie tylko jest to możliwe.
W różny sposób włączały się w pomoc zarówno tym, którzy przybyli do Polski, jak i tym, którzy pozostali na Ukrainie.
Wsparcie często odbywało się bez kamer, świadków, także na pierwszej linii frontu i trwa do dziś.
Ta pomoc oczywiście dzisiaj jest troszeczkę inna niż, niż rok temu, więc staramy się reagować na to, co jest konkretnie, konkretnie potrzebne w danej chwili.
Szacuje się, że tylko z funduszy kościelnych na integrację osób, które przyjechały do Polski, przekazano trzysta pięćdziesiąt milionów złotych, a dwieście pięćdziesiąt milionów to suma darów wysłanych na Ukrainę.
dwudziestego czwartego lutego, w rocznicę rosyjskiego ataku na Ukrainę, zaprośmy ukraińskich przyjaciół do swojego domu lub domu polskiego. To apel pełnomocnika rządu do spraw Polonii i Polaków za granicą Jana Dziedziczaka do państwa, rodaków na całym świecie o solidarność z Ukrainą.
Zachęcamy do przyłączenia się do inicjatyw Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Są nimi Wieczór Polsko-Ukraińskiej Przyjaźni, Błękitno-Żółty Gołąbek Pokoju w szkołach oraz Minuta Ciszy za ofiary rosyjskiej agresji na Ukrainę. Spędźmy razem wieczór z Ukrainą. Wystarczy zrobić zdjęcie relacjonujące Państwa spotkania i dodać hashtag Wieczór z Ukrainą oraz przesłać na adres polonia małpa k p r m kropka gov kropka p l. Zdjęcia zostaną umieszczone na stronie internetowej. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci jest rokiem kopernikańskim. Postać tego wybitnego astronoma, ale też prawnika, lekarza i ekonomisty przypomina plenerowa wystawa przygotowana przez Archiwum Polskiej Akademii Nauk. Dzięki współpracy z Ministerstwem Spraw Zagranicznych będzie prezentowana na całym świecie. Pierwszy przystanek to Warszawa.
Mikołaj Kopernik dokonał przełomowego odkrycia, które na zawsze zmieniło spojrzenie na świat.
Dla całego środowiska naukowego w Polsce, ale powiedziałbym na całym świecie Kopernik jest takim wyznacznikiem tego, czego powinniśmy szukać przy objaśnianiu świata.
Postać wybitnego astronoma prezentowana jest na plenerowej wystawie stworzonej przez Archiwum Polskiej Akademii Nauk. Obok dokonań wielkiego Polaka prezentowane są również zasługi Jerzego Joachima Retyka.
Musiał uciekać z Wittenbergi, miał plecak na plecach, a w tym plecaku był rękopis naszego, prawda, De Revolutionibus i on tak szedł przez Europę z tym właśnie rękopisem mniej więcej przez kilka lat.
Wystawa prezentowana jest przy Pałacu Staszica w Warszawie, tuż obok pomnika Mikołaja Kopernika. Następnie wyruszy w świat.
Chcemy upowszechnić wiedzę, że ten bardzo znany na świecie uczony był Polakiem, był polskim patriotą, walczył w obronie, w obronie Rzeczpospolitej, wtedy jeszcze można powiedzieć w obronie Królestwa Polskiego.
Po Warszawie plenerowa wystawa trafi do miejsc, w których działają polskie placówki dyplomatyczne.
Jego nazwisko widnieje pod numerem pierwszym na liście katyńskiej i tym samym stało się symbolem zbrodni dokonanej przez sowiecką Rosję. O losach generała Mieczysława Smorawińskiego opowiada wystawa w Muzeum Narodowym w Lublinie.
Pałac Lubomirskich w Lublinie. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku stacjonował tu Mieczysław Smorawiński, najmłodszy generał w przedwojennej Polsce. Jego postać przybliża wystawa w Muzeum Narodowym w Lublinie. Historycy odtworzyli między innymi gabinet generała.
Będzie bardzo dużo bibelotów takich związanych z jego służbą, z jego działalnością, także fotografie rodzinne, pamiątki rodzinne.
Wśród pamiątek papierośnica ze śladami po kulach czy prywatna korespondencja generała do narzeczonej.
Nie byliśmy w stanie sami tego odczytać. W związku z tym posłużyliśmy się fachowcami, którzy pomogli nam w rozszyfrowaniu tych listów i dwadzieścia z pięćdziesięciu, które posiadamy tak. w kolekcji, Są prezentowane.
Ekspozycja powstała w osiemdziesiątą rocznicę ujawnienia dołów katyńskich z ciałami ponad czterech tysięcy polskich oficerów, w tym z ciałem generała Mieczysława Smorawińskiego. Dostępna dla zwiedzających będzie do dwudziestego ósmego maja tego roku.
Przed nami wyjątkowe muzyczne wydarzenia Solidarni z Ukrainą. To koncert zorganizowany przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Na największej polskiej scenie operowej wystąpią chór i orkiestra Teatru Wielkiego, Opery Narodowej i Młodzieżowa Orkiestra Akademicka z Charkowa. Przygotowania do koncertu obserwował Stanisław Apriłaszwili.
Ten koncert to hołd ofiarom bestialskiej napaści Rosji, a także podziękowanie wszystkim tym, którzy rok temu otworzyli swe serca dla uchodźców uciekających przed wojną. To też szczególne wydarzenie dla artystów, których zobaczyliśmy dziś na scenie. Serhij Mahera jest solistą Narodowej Opery Ukrainy. Ze wzruszeniem mówi o polskiej solidarności z walczącą Ukrainą, która ma też swój wymiar kulturalny.
Щоб показати всьому світу, що ми є не одні, що у нас є підтримка.
To pokazuje całemu światu, że nie jesteśmy sami, że mamy wsparcie. Dziękuję narodowi polskiemu za tę nieprawdopodobną pomoc.
Я дуже вдячний.
Na warszawskiej scenie wystąpili soliści z Polski i Ukrainy, Młodzieżowa Orkiestra Akademicka Słabożański z Charkowa pod dyrekcją Jurka Dybała oraz chór i orkiestra Teatru Wielkiego Opery Narodowej pod batutą Michała Klauza.
Bardzo się cieszę, że mogliśmy razem z artystami z Ukrainy wykonać między innymi mszę żałobną Requiem Giuseppe Verdiego.
Najpiękniejsza w muzyce jest cisza i tej ciszy, szczególnie w Requiem Verdiego, będzie bardzo dużo.
Koncert Solidarni z Ukrainą tuż po naszym programie na antenie T V P Polonia.
Tu bije serce Europy. Już za kilka dni dowiemy się, kto zdobędzie wymarzony bilet na konkurs piosenki Eurowizji w Liverpoolu. Reprezentanta Polski poznamy w niedzielę.
Dziesięcioro uczestników i tylko jeden z nich w polskich barwach wystąpi na eurowizyjnej scenie w Liverpoolu. Doświadczeni artyści staną w szranki z debiutantami. O głosy widzów będą walczyć Natasza, Alicja Szemplińska, Maja Hyży i Blanka.
Myślę, że dla każdego z dziesięciu wybranych e, uczestników do preselekcji jest to spełnienie marzeń, więc e, teraz tylko przed nami przygotowania i opanowanie nerwów i emocji.
Swoich sił spróbują również Kuba Szmajkowski, Jan Majewski, zespół Felivers, Dominik Dudek, a także odważna Achlena.
Piosenka nawiązuje do jej krągłości, do jej kształtów, z czym nie ma problemu absolutnie, wręcz przeciwnie, jest to wyraz takiej samoakceptacji do swojego ciała.
Liderem stawki zdaniem internautów pozostaje Jan z piosenką Gladiator.
Fani konkursu, którzy śledzą przygotowania do preselekcji, chwalą bardzo ten utwór i tego artystę za oryginalność.
Finał preselekcji do Eurowizji na naszej antenie już w najbliższą niedzielę o siedemnastej trzydzieści.
Czas na rozmowę Polonii dwadzieścia cztery. Naszym gościem jest pan Piotr Wawrzyk, wiceminister spraw zagranicznych. Dobry wieczór, panie ministrze.
Dobry wieczór, panie redaktor, dobry wieczór państwu.
Panie ministrze, ten tydzień na pewno pozostanie w pamięci każdego z nas. To szalenie ważny tydzień dla Polski, prawda?
Rzeczywiście po raz pierwszy w historii prezydent Stanów Zjednoczonych odwiedził Polskę, ale nie tylko. Zwracam uwagę, że była również pani premier Meloni, teraz przejeżdżając niejako premier Hiszpanii, przy okazji wizyty prezydenta Bidena również przywódcy bukareszteńskiej dziewiątki, więc można powiedzieć, że dosłownie w tych dniach, w tym tygodniu Polska stała się politycznym centrum Europy, żeby nie powiedzieć więcej.
Dziewiątki. To na pewno historyczne wydarzenia. Zacznijmy od właśnie wizyty Joe Bidena w Polsce. Jakie mogą być te zarówno krótkoterminowe, jak i długofalowe skutki? Zacznijmy od tych krótkofalowych może.
Przede wszystkim to było przesłanie dla Polski, podziękowanie dla Polaków za przyjęcie ukraińskich uchodźców, dla rządu i władz za te wszystkie działania na rzecz wsparcia dla Ukrainy. I to, można powiedzieć, było to, co słyszeliśmy. Natomiast niewątpliwie to znaczenie długoterminowe, obok jeszcze oczywiście wsparcia dla samej Ukrainy, to znaczenie długoterminowe polega na tym, że po pierwsze powtórzył pan prezydent Biden, że gdyby się coś działo w Polsce czy w innych krajach regionu, to Stany Zjednoczone dotrzymają swoich zobowiązań sojuszniczych.
Możemy liczyć
A po drugie, to długofalowe to było też ostrzeżenie dla Rosji.
Rosji.
Ostrzeżenie dla Rosji, ale też dla tych krajów, które ewentualnie chciałyby z Rosją współpracować przy tej agresji. Nie warto, bo Rosja i tak już tą wojnę przegrała. I myślę też, że trochę było to widać na wystąpieniu prezydenta Putina na Łużnikach. Jego słuchacze, mam wrażenie, ich miny świadczą o tym, że to oni już wiedzą, że tą wojnę przegrali.
Że to koniec. Czy nie tylko ze względu na wizytę Joe Bidena w Polsce możemy mówić o przesunięciu tego geopolitycznego centrum Europy właśnie w stronę Polski i ogólnie wschodniej flanki NATO?
Niewątpliwie tak, swoją aktywnością w ostatnim roku, przypomnę, około stu pięćdziesięciu spotkań i rozmów pana prezydenta, pana premiera w, w sprawie właśnie wsparcia dla i pomocy dla Ukrainy, setki rozmów kierownictwa Ministerstwa Spraw Zagranicznych na czele z panem ministrem profesorem Zbigniewem Rauem. To wszystko sprawiło, że Polska de facto zaczęła nadawać ton polityce europejskiej, a ra-, unijnej raczej, a razem ze Stanami Zjednoczonymi polityce światowej w zakresie wsparcia dla Ukrainy. Takim zwieńczeniem w pewnym sensie do dziś, można powiedzieć, tego procesu była ta koalicja rządowa.
Prezydent Zełenski to do prezydenta Dudy zwrócił się z prośbą o dostawę czołgów. To prezydent Duda wreszcie zainicjował tą powstanie tej koalicji, zwracając się do innych krajów i ona powstała. To jest właśnie miara skuteczności polskiej dyplomacji, starań polskich władz o wsparcie Ukrainy. Ta koalicja czołgowa, czyli to, co teraz jak gdyby się dzieje, jest tego najlepszym dowodem. Nawet potrafiliśmy przekonać sceptycznych początkowo Niemców. Z drugiej strony, gdyby właśnie ten sprzeciw Niemców nie był, nie miał miejsca, to już pewnie te czołgi na Ukrainę by były w tej chwili dostarczane, a tak de facto straciliśmy miesiąc.
Jesteśmy, panie ministrze, w przededniu rocznicy rosyjskiej agresji na Ukrainę. Jakie teraz stoją wyzwania przed polską dyplomacją?
Oczywiście musimy utrzymać to silne wsparcie dla Ukrainy. Rok temu zainicjowaliśmy proces wyrzucania Rosji z organizacji międzynarodowych. Pierwszą była Rada Europy, gdzie udało nam się to przeprowadzić. Później poszły kolejne tego rodzaju ruchy i w tym kierunku również będziemy w bieżącym roku działali. Uważamy, że Rosja jako państwo, które narusza wszystkie zasady prawa międzynarodowego i stosunków międzynarodowych, nie może być członkiem organizacji, której zasady sama łamie, narusza, więc Rosja powinna stać się dosłownie takim pariasem, państwem, które, z którym nikt nie rozmawia, którego, z którym nikt nie chce mieć nic wspólnego, bo to jest jedyny sposób, żeby pokazać Rosji, że tego rodzaju polityka nie jest dobra, a samym Rosjanom, żeby zmienić, tak, i nie jest akceptowalna i żeby Rosjanie sami doszli do wniosku, że tą politykę muszą zmienić.
Wspólnego. I nie jest akceptowana, prawda? Panie ministrze, jakby pan ten rok podsumował? Rok szalenie trudny, ale też taki rok, w którym Polska chyba zrobiła na wszystkich wrażenie, prawda? Polska społeczność, również Polacy po prostu, którzy przyjęli Ukraińców do swoich domów i otworzyli swoje serce.
Myślę, że najlepszym podsumowaniem są te słowa, które zwykle słyszymy, rozmawiając z jakimiś politykami europejskimi czy światowymi, czy ja, czy moi koledzy z Ministerstwa Spraw Zagranicznych, bądź inni polscy politycy. Zwykle zaczyna się od podziękowań za to, co robimy na rzecz Ukrainy jako politycy, ale przede wszystkim za to, co robili i robią na rzecz wsparcia Ukraińców Polacy. To najlepiej świadczy o tym, jak jest Polska w tej chwili postrzegana. W zasadzie nie ma rozmów z partnerami zagranicznymi, które by się od tego rodzaju właśnie słów, sformułowań nie zaczynały. I to też pokazuje, co zrobiliśmy w tym roku. O, te wszystkie formy wsparcia oczywiście są tak różnorodne, że trudno je dzisiaj w tej chwili wymienić, ale to zbudowało tak silną właśnie pozycję Polski, że prezydent Stanów Zjednoczonych na, tak nazwijmy to, rocznicową podróż wybrał właśnie Polskę, Warszawę.
Panie ministrze, chciałabym jeszcze jedną rzecz poruszyć, bo nie bez znaczenia jest zachowanie się reżimu Łukaszenki. Nie wydaje się, aby tutaj e, polityka białoruskiego dyktatora uległa jakiejkolwiek zmianie. Mam na myśli chociażby e, więźniów politycznych, między innymi Andrzeja Poczobuta.
Absolutnie skandaliczny wyrok, rzeczywiście wyrok wyłącznie polityczny. Gdyby Białoruś była demokratycznym krajem, mało tego, gdyby przestrzegała prawa międzynarodowego, którego sama jest stroną, które, umów, które ratyfikowała, to nie powinien być skazany. Dlatego tej sprawy nie zamierzamy porzucić. Będziemy robili wszystko, żeby uwolnić naszego obywatela i wspierać Polonię na Białorusi.
Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję również.
I dziękuję Państwu. Jutro minie rok od wybuchu wojny na Ukrainie. W rocznicę rosyjskiej agresji w geście solidarności z walczącymi o godzinie dwudziestej trzydzieści na antenie T V P Polonia koncert Podaj rękę Ukrainie. Tuż po nim specjalne wydanie Polonii dwadzieścia cztery z Warszawy i z Lwowa. Paulina Drażba, dobrej nocy i do zobaczenia.